Cześć, witam na kanale infouprawa. Czas na siewy jednego z najpiękniejszych, najwspanialszych w uprawie warzyw, ogórka gruntowego. Bardzo lubię uprawę ogórka gruntowego i fajnie będzie znowu mieć jego dużo. Będę miał i po płocie, i po płaskim. Tak jak w zeszłym roku. W zeszłym roku były piękne zbiory, bardzo dobrze poszła uprawa. Mimo różnych takich problemów świetnie poszło i miałem zbiory dużo dłużej niż większość osób. Mam nadzieję, że w tym roku będzie tak samo. Ale dobra, bo już jestem podekscytowany, a mówmy właśnie jak siać. Jak siać? Ogórki można uprawiać z siewu wprost do gruntu, jak również z rozsady. U mnie lepiej sprawdza się rozsada i to właśnie zrobienie rozsady polecam najbardziej. Tutaj też czytam tekst z mojej książki infouprawa, jak uprawiać warzywa. Zachęcam do zakupu książki, bo tam jest mnóstwo bardzo fajnych informacji. A książkę można kupić na stronie infouprawa kropka p l. Siew wprost do gruntu w maju, bezpieczniej w połowie maja. Niektóre odmiany można siać tak do końca czerwca. Gdy pogoda dopisze, to może wyjść uprawa nawet z siewu lipcowego, więc jeśli masz wolne pole w późniejszym czasie, to możesz zaryzykować. Ja wolę siewy na rozsadę, chociaż właśnie siew wprost do gruntu też może bardzo dobrze się udać. Ale według mnie siewy na rozsadę zdecydowanie lepiej wyjdą. Chociaż właśnie tak jak mówię, u niektórych bardzo dobrze i tak wychodzi siew wprost do gruntu. Ale siew na rozsadę od kwietnia, bezpieczniej od przełomu kwietnia i maja do maja. Niektóre odmiany można siać tak do końca czerwca. Gdy pogoda dopisze, to może wyjść uprawa nawet z siewu lipcowego, więc jeśli masz wolne pole w późniejszym czasie, to możesz zaryzykować. To samo jak właśnie z siewem wprost do gruntu. Głębokość siewu półtora do dwóch centymetrów. Wschody zwykle w siedem do dziesięciu dni. Różnie może być z kiełkowaniem nasion, w szczególności w gruncie. Problemem może być niska temperatura. Do momentu wschodów, aby przyspieszyć zbiory, można przykryć glebę agrowłókniną białą. W przypadku wcześniejszych problemów ze wschodami ogórka z siewu wprost do gruntu polecam sposób. Zrób mały dołek, dosyć niewielki. Wsyp do dołka lekką ziemię, na przykład podłoże do wysiewu. Wschody powinny być lepsze. Podkiełkowanie. I u mnie część właśnie nasion jest podkiełkowana, część nie. Przy podkiełkowaniu wschody będą szybciej. Więc będę miał troszeczkę szybciej, troszeczkę później. Różnie, ja, ja zawsze sobie sieję dużo więcej niż powinienem. Gdy zdarzy się coś, że na przykład coś mi padnie, ten to sobie wtedy za-, zamieniam. Jak również też no, warto wybrać jak najładniejsze sadzonki, bo jakość tego, co się sadzi, jest bardzo ważna, wpływ, wpływa później na, na zbiory. A rok temu miałem taką sytuację, że no sporo tych ogórków mi padło, bo przyszedł drutowiec, przyszedł, no też tam było chłody, ale i to, i to sprawiło, że te ogórki mi, mi, mi padły i wymieniłem, dałem sobie nowe, bo miałem dużo więcej i zbiory były piękne. No w jednym dniu to, to zbiór był taki, że całą wannę prawie że napełniłem, więc coś wspaniałego.
Dobra, dobra, bo tak gadam, gadam, a tutaj o, trzeba, trzeba dalej mówić o tym, jak to siać. Podkiełkowanie. Można podkiełkować nasiona lub moczyć nasiona około jeden dzień i później wsadzić je do ziemi. Należy wtedy zwrócić szczególną uwagę na to, aby do momentu wschodów nie przesuszyć gleby. Polecam sposób z podkiełkowaniem nasion, szczególnie jeśli są problemy ze wschodami rozsady. Nalewamy wodę letnią do szklanki, wrzucamy nasiona do wody, moczymy je około dwie godziny. Po tym czasie wyciągamy nasionka, wkładamy je pojedynczo, można też po kilka sztuk, ale ja preferuję pojedynczo, w wilgotny papier toaletowy lub ręcznikowy, który zawijamy na dwie części, tak aby nasionko było z każdej strony przykryte papierem. Całość wkładamy do woreczka strunowego, który później zamykamy. Woreczek umieszczamy w ciepłe miejsce, na przykład blisko grzejnika, dekodera. Około dwa cztery dni później nasionka powinny wykiełkować. Teraz można siać nasionko na rozsadę. Dlaczego można podkiełkować nasiona? Właśnie tak jak już powiedziałem wcześniej, aby wschody były szybsze, no i też pewniejsze. Wysiew. Siew na rozsadę do w miarę dużych wielodoniczek lub średnich pojemników. Ważne, żeby pojemniki nie były zbyt głębokie, powinny być szerokie, tak około sześć centymetrów. Ja sieję do trzech nasion do dołka. No w sumie to sieję trzy, trzy nasionka właśnie do dołka, tak jak tutaj, tak jak tutaj na tym filmie widać. Jeśli będziemy chcieli pozbyć się roślin, to trzeba uciąć ich widoczną część, nie wolno ich wyrywać. Pozbywamy się na przykład, jeśli chcemy tylko jedną roślinę w dołku, a nie trzy. Ja lubię uprawę gniazdowo po trzy nasionka w jednym miejscu. Trzy roślinki właśnie w trzech osobnych dołkach, które są bardzo blisko siebie, tak jak tu tutaj widać. Produkcja rozsady trwa około trzy cztery tygodnie. Hartowanie. Warto zahartować rozsadę przed jej sadzeniem, obniżając stopniowo temperaturę i mniej podlewając. Ja robiąc rozsadę w tunelu troszkę zmniejszam podlewanie. O samym sadzeniu oczywiście będę mówił w czasie sadzenia i cały przebieg uprawy jak zwykle będzie widoczny na moim kanale. Powiem tylko jeszcze rozstaw. Rozstaw co dziesięć do dwudziestu centymetrów w rzędzie, co osiemdziesiąt do stu dwudziestu centymetrów między rzędami. Gdy uprawiamy roślinę gniazdowo, czyli te dwie, trzy rośliny w jednym miejscu, to co dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów w rzędzie, co osiemdziesiąt do stu dwudziestu centymetrów między rzędami. To jest taki uniwersalny rozstaw, ja uprawiałem też gęściej i dobrze uprawa wychodziła. Jeszcze ważna jest uprawa po podporach. Oprócz zwykłej uprawy po ziemi ogórki można prowadzić po podporach, na przykład po płocie lub mocnych sznurkach. Powinno się początkowo wspomóc rośliny, kierując je na sznurki, owijając je wokół nich. W utrzymywaniu się na podporach ogórkom pomagają wąsy czepne. Teoretycznie po podporach powinniśmy zastosować rozstaw w rzędzie troszeczkę większy, na przykład co dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów, czyli jedna co jedna sztuka. Ja testowałem już nawet rozstaw co pięćdziesiąt centymetrów, ze średnim skutkiem. Miałem też ogórki gniazdowo w rozstawie zwykłym, takim samym jak rozstaw ogórków po gruncie i uzyskałem bardzo duże zbiory. Najlepiej sposób uprawy przetestować samemu, wybrać co nam najbardziej odpowiada i przynosi największe plony. Jedno jednak polecam, daj ogórkom rosnąć. Oczywiście są różne sposoby uprawy, niektórzy usuwają pędy boczne do pewnej wysokości, ja nic nie usuwam. Wszystko oczywiście będę mówił, też właśnie zapraszam do zakupu mojej książki, gdzie tam wszystko też piszę. Stanowisko najlepiej słoneczne, może być jednak półcień. Co prawda wtedy z reguły plony będą mniejsze, ale i tak będą dosyć spore. Mogą być dosyć spore. Właśnie na swoim kanale pokazywałem już uprawę ogórków gruntowych na stanowisku półcienistym i wychodziła ona naprawdę bardzo dobrze. Jeśli jednak masz wybór, to polecam stanowisko słoneczne. Dobrze jakby miejsce uprawy było w miarę osłonięte od wiatru. Oprócz uprawy gruntowej rośliny można uprawiać również w pojemnikach, na przykład pojedynczo w doniczce dziesięć litrów lub w grupach w większych doniczkach, dużych skrzyniach. Przykładowe choroby i szkodniki: drutowiec, kanciasta plamistość, mączniak, mszyca, przędziorek, śmietka, wciornastek. Początkowo uważaj też na ślimaki. Nie powinno się uprawiać ogórków na tym samym miejscu częściej niż co trzy lata i po innych warzywach dyniowatych też. U mnie jest różnie ze stosowaniem się do tej zasady. No w przypadku niektórych warzyw bardziej się do tego sto-, stosuje, a w przypadku ogórków, szczególnie jeśli mocno nie chorowały, to dopuszczam uprawę co roku w tym samym miejscu. Dobre sąsiedztwo: bazylia, bób, burak ćwikłowy, cebula, czosnek, fasola, groch, kalafior, kalarepa, kapusta, kapusta pekińska, koper ogrodowy, kukurydza, sałata, seler, słonecznik. Złe sąsiedztwo, ziemniak. To by było na tyle, jeśli chodzi o sam siew. Jest oczywiście wiele różnych informacji, dlaczego na przykład ogórek jest krzywy w taki sposób, w taki. Wszystko tutaj będę mówił. Też zapraszam właśnie do zakupu mojej książki Infouprawa, jak uprawiać warzywa, którą można kupić na stronie infouprawa kropka p l. Tam też są te informacje, ale na moim kanale też, też wszystko będzie. Dziękuję Wam za uwagę jeszcze raz. Zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Ja się cieszę, bo to już takie uprawy, ła, bardzo fajnie. Pozdrawiam.